Każdego dnia w Polsce popełniane są tysiące przestępstw. Na kanale Wiadomości Kryminalne codziennie znajdziecie najbardziej szokujące przestępstwa z kraju i ze świata. Do poważnego nieszczęścia na drodze czasem wystarczy tylko moment nieuwagi. Właśnie taki moment spotkał dziesięciolatka, który jadąc hulajnogą elektryczną zignorował czerwone światło i wjechał prosto pod koła nadjeżdżającego samochodu. Na szczęście skończyło się tylko na potłuczeniach. Publikowane nagranie z tego zdarzenia ma stanowić ostrzeżenie. Lepiej stracić chwilę niż życie w jednej chwili. Zdarzenie miało miejsce 17 maja w Piasecznie na ulicy Głównej. Uczniowie wracający ze szkoły, poruszając się na rowerze i hulajnodze elektrycznej, zlekceważyli czerwone światło. Dziesięciolatek w ferworze rozmowy wjechał na jezdnię przed nadjeżdżającą Hondą. Na szczęście prędkość samochodu była niewielka, a chłopiec miał na głowie kask, co uchroniło go przed poważnymi obrażeniami. Zdarzenie zakończyło się jedynie na potłuczeniach, jednak zarówno chłopiec, jak i kierująca Hondą przeżyli chwilę grozy. Podczas rozmowy z policją chłopiec przyznał, że widział czerwone światło, ale nie potrafił wyjaśnić, dlaczego wjechał na jezdnię. Okazało się również, że dziesięciolatek nie posiadał karty rowerowej, czyli dokumentu uprawniającego do poruszania się hulajnogą elektryczną po drodze. Sprawa trafi do sądu rodzinnego. 27 kwietnia na Alei Niepodległości w Sopocie doszło do poważnego ataku, w którym 37-letni mężczyzna zaatakował ostrym narzędziem 41-latka. Incydent miał miejsce około godziny 22, gdy dwóch mężczyzn poprosiło przechodzącego o zapalniczkę. Brak odpowiedzi ze strony przechodnia zakończył się brutalnym atakiem, po czym sprawca zbiegł z miejsca zdarzenia. Ofiara, mieszkaniec Sopotu, doznała poważnych obrażeń szyi i głowy, co stanowiło bezpośrednie zagrożenie dla jego życia. Świadek szybko wezwał pomoc, a na miejscu pojawili się policjanci i karetka pogotowia. Poszkodowany został natychmiast przewieziony do szpitala. Dzięki sprawnej pracy sopockich kryminalnych udało się szybko ustalić tożsamość napastnika. 37-letni mężczyzna, bez stałego miejsca zamieszkania, został zatrzymany 20 maja w Gdyni. Okazało się, że był on również poszukiwany przez Sąd Rejonowy w Gdyni za wcześniejsze przestępstwa, w tym kradzież, i miał do odbycia karę pozbawienia wolności za wcześniejsze wykroczenia. Po zatrzymaniu podejrzanemu przedstawiono zarzuty spowodowania średniego uszczerbku na zdrowiu oraz narażenia życia ofiary. Na wniosek prokuratora z prokuratury rejonowej w Sopocie sąd zdecydował o tymczasowym aresztowaniu sprawcy na 3 miesiące. Za popełnione przestępstwa grozi mu kara do 5 lat pozbawienia wolności.
Pod koniec ubiegłego roku policjanci z Wydziału do Walki z Przestępczością Gospodarczą Komendy Wojewódzkiej Policji w Katowicach odkryli działalność grupy zajmującej się wyłudzeniami internetowymi. Przez kilka miesięcy intensywnie zbierali informacje i materiał dowodowy dotyczący jej członków. W wyniku tych działań pod koniec kwietnia bieżącego roku śledczy przeprowadzili operację w Katowicach, zatrzymując 6 obywateli Nigerii w wieku od 25 do 31 lat, działających w zorganizowanej grupie przestępczej. Grupa działała bezwzględnie, podszywając się pod amerykańskich żołnierzy, lekarzy czy pośredników w sprawach spadkowych. Za pomocą portali społecznościowych i komunikatorów wyłudzali pieniądze oraz dane osobowe swoich ofiar. Oszuści manipulowali ofiarami, podając się za zamożne osoby lub instytucje, obiecując im duże sumy pieniędzy. W rzeczywistości ofiary były zmuszane do płacenia rzekomych opłat administracyjnych, podatków czy innych kosztów, nie otrzymując w zamian żadnych pieniędzy. Jednym z najbardziej skutecznych sposobów działania oszustów były wątki matrymonialne. Przestępcy prowadzili rozmowy, zyskując zaufanie ofiar, które następnie same przekazywały im pieniądze. W jednym z przypadków ofiara przekazała oszustom blisko 800 tysięcy złotych. Manipulacje emocjonalne były precyzyjnie zaplanowane, co umożliwiało oszustom zdobycie znacznych sum pieniędzy. W wyniku działań śledczych zatrzymano 3 kobiety i 3 mężczyzn podejrzanych o szeroko zakrojone oszustwa. Dotychczas ustalono około 500 pokrzywdzonych, którzy łącznie stracili co najmniej 25 milionów złotych. Zatrzymanym przedstawiono zarzuty udziału w zorganizowanej grupie przestępczej, prania brudnych pieniędzy oraz licznych oszustw. 4 z zatrzymanych zostało tymczasowo aresztowanych. Za popełnione przestępstwa grozi im kara do 20 lat więzienia. Śledztwo jest nadzorowane przez prokuraturę rejonową Katowice Wschód i pozostaje rozwojowe. Policja nie wyklucza kolejnych zatrzymań. Przestrzegamy przed nawiązywaniem znajomości przez internet. Oszuści często rozpoczynają kontakt przez wiadomość e-mail lub portal społecznościowy, a następnie przenoszą rozmowę na wybrany przez siebie komunikator. Dążą do budowania więzi i zaufania, aby później poprosić o pomoc finansową. W poniedziałek, 20 maja, wieczorem doszło do szokującego incydentu w podwrocławskich Siechnicach. W pobliżu marketu spożywczego grupa obcokrajowców brutalnie pobiła mężczyznę, który leżał na ziemi. Napastnicy otoczyli ofiarę i zadawali jej ciosy pięściami oraz kopali. Na umieszczonym w sieci filmie widać, że gdyby nie interwencja znajomych mężczyzny, którzy podjechali samochodem, mogło dojść do tragedii.
W czwartek, 23 maja, około godziny 13:20, funkcjonariusze z Wydziału Kryminalnego Komendy Miejskiej Policji we Wrocławiu poinformowali o zatrzymaniu dwóch kolejnych podejrzanych w związku z tym zdarzeniem. Są to obywatele Gruzji w wieku 21 i 22 lat. Policjanci ustalili, że dotychczas 4 osoby zostały pokrzywdzone. 21-latek został zatrzymany w Katowicach, natomiast 22-latek w Siechnicach. Po incydencie na terenie gminy Siechnice pojawiły się dodatkowe patrole policji, a działania wzmożyła również Straż Miejska. Monitoring miejski zostanie wykorzystany nie tylko do rejestracji, ale również prewencyjnie. Łukasz Kropski, nowy burmistrz gminy, zapowiedział wprowadzenie dodatkowych stałych patroli oraz modernizację monitoringu, by wykorzystać nowoczesne technologie, takie jak algorytmy sztucznej inteligencji do wykrywania zdarzeń. W środę, 22 maja, wieczorem policja zatrzymała dwóch pierwszych obywateli Gruzji podejrzanych o udział w pobiciu. Dochodzenie trwa, a kolejne zatrzymania są możliwe. Policjanci intensywnie pracują nad zebraniem wszystkich dowodów, a grupy dochodzeniowe analizują materiały dowodowe i weryfikują informacje od mieszkańców. Na prywatnych grupach w mediach społecznościowych mieszkańcy Siechnic informują się o potencjalnych zagrożeniach i starają się reagować na eskalujące konflikty. Na siechnickiej grupie na Facebooku pojawił się film, który sugeruje, że pobity mężczyzna mógł prowokować obcokrajowców, używając obraźliwych wyzwisk. W komentarzach pojawiły się informacje, że obie strony zadzwoniły po wsparcie, a szybko pojawiła się grupa rowerowa, co mogło wpłynąć na przebieg zdarzenia. Następnego dnia portale poinformowały, że w nocy w Siechnicach spłonęły samochody zaparkowane przed firmą, w której zatrudnieni są cudzoziemcy. Na ten moment nie ma potwierdzenia, że obie sprawy są ze sobą powiązane, jednak pożar aut może być zemstą za pobicie Polaków. Komendant komisariatu policji w Siechnicach potwierdził, że łącznie odnotowano 4 osoby poszkodowane. Funkcjonariusze zbierają informacje i dowody, aby dokładnie wyjaśnić okoliczności zajścia. Apelują o spokój i pozwolenie organom ścigania na skuteczne prowadzenie dochodzenia. Incydent w Siechnicach wzbudził ogromne emocje w lokalnej społeczności i mediach. Trwające dochodzenie ma na celu ustalenie wszystkich faktów i ukaranie winnych. Mieszkańcy oraz władze gminy podejmują działania, aby zapobiec podobnym zdarzeniom w przyszłości i zapewnić bezpieczeństwo na terenie gminy. W nocy w Siemianowicach Śląskich 23-letni mężczyzna zdemolował mieszkanie, zaatakował śpiącego ojca i brutalnie pobił matkę. Rzucał w nią przedmiotami, kopał ją, a także ugodził nożem w szyję.
Dramatyczne wołanie o pomoc usłyszał świadek, który niezwłocznie wezwał policję. Funkcjonariusze otrzymali zgłoszenie i natychmiast udali się pod wskazany adres, gdzie zastali ranną kobietę, jej męża oraz agresywnego syna. Po przybyciu na miejsce policjanci dowiedzieli się, że przemoc domowa trwała od 2 lat, a ostatnia awantura wybuchła z powodu odmowy pożyczenia telefonu należącego do matki. Agresywny syn został zatrzymany i przewieziony do policyjnego aresztu. Policja podała w komunikacie, że sytuacja w domu była dramatyczna od dłuższego czasu. 23-latek usłyszał zarzut znęcania się nad rodzicami. Prokurator i śledczy złożyli do sądu wniosek o tymczasowe aresztowanie, który został uwzględniony przez sąd. Policja podkreśla, że postawa świadka, który bez wahania powiadomił służby, zasługuje na uznanie i naśladowanie. Dzięki jego szybkiej reakcji możliwe było przerwanie domowego piekła. 20 maja po godzinie 15 w rejonie Ruczaju wywiadowcy z Komendy Miejskiej Policji w Krakowie przeprowadzili dynamiczny pościg za pojazdem, którym poruszali się podejrzani o dokonanie rozboju. Mimo wyraźnych sygnałów i poleceń, uciekinierzy nie zatrzymywali się. Sytuacja była bardzo dynamiczna i niebezpieczna. Pościg zakończył się zatrzymaniem trzech mężczyzn w wieku 36, 40 oraz 41 lat, z których dwóch okazało się być obcokrajowcami. Podczas przeszukania samochodu policjanci znaleźli broń gazową, kominiarki, noże, sprzęt do wykrywania nadajników nawigacyjnych oraz biały proszek. Policyjne testery potwierdziły, że była to amfetamina. Ponadto funkcjonariusze odzyskali mienie skradzione podczas rozboju. Zatrzymani mężczyźni zostali przewiezieni do policyjnej jednostki, gdzie mają zostać poddani dalszym czynnościom śledczym zaplanowanym na dzisiaj. Sprawa jest w toku, a policja kontynuuje dochodzenie w celu ustalenia pełnych okoliczności przestępstwa. Pożarem centrum handlowego Marywilska 44 zajmuje się Prokuratura Krajowa. Śledztwo prowadzi Mazowiecki Wydział Zamiejscowy, który już przesłuchał świadków i część poszkodowanych. Zabezpieczono m.in. nagrania z monitoringu okolicznego. Miejsce pożaru jest zabezpieczane przez policję i Straż Miejską, a dostęp do niego odgrodzono taśmą. Premier Donald Tusk zasugerował, że za pożarem mogą stać rosyjskie służby. Poinformował, że polski kontrwywiad zatrzymał 12 osób podejrzanych o sabotaż i dywersję w Polsce. Zakład Ubezpieczeń Społecznych otworzył specjalny punkt dla poszkodowanych w pożarze, znajdujący się przy ulicy Podskarbińskiej w Warszawie. Zainteresowani mogą tam uzyskać pomoc i ubiegać się o ulgi, takie jak odroczenie terminu płatności składek. Fundacja Agencji Rozwoju Przemysłu oferuje jednorazowe wsparcie w wysokości 2000 zł dla kupców. Przedsiębiorcy mogą także liczyć na dofinansowanie części wynagrodzeń pracowników, do połowy wynagrodzenia minimalnego przez 3 miesiące.
Hoang Dong Quang, wiceprezes Stowarzyszenia Przedsiębiorców Wietnamskich w Polsce, poinformował, że większość kupców miała jedynie podstawowe ubezpieczenie, a niewielu z nich posiadało ubezpieczenie następstw nieszczęśliwych wypadków. Obecnie trwają próby ustalenia, na jakie odszkodowania mogą liczyć poszkodowani od ubezpieczyciela właściciela hali. W wyniku pożaru spłonęły ważne dokumenty, w tym te legalizujące pobyty. Wojewoda mazowiecki zapowiedział uproszczoną ścieżkę w uzyskaniu ich kopii. Stowarzyszenie Przedsiębiorców Wietnamskich w Polsce aktywnie pomaga w tej kwestii. Pożar hali targowej, w której znajdowało się ponad 1400 sklepów i punktów usługowych, wybuchł około godziny 3 w niedzielę. Rządowe Centrum Bezpieczeństwa ostrzegło mieszkańców stolicy, by unikali zbliżania się do miejsca pożaru, pozostali w domach i zamknęli okna. W akcji gaszenia uczestniczyło kilkadziesiąt zastępów Straży Pożarnej, w tym Grupa Ratownictwa Chemiczno-Ekologicznego. W poniedziałek rano na miejscu nadal pracowało 6 zastępów straży, które pełniły dozór ze względów bezpieczeństwa. Kupcy wietnamscy, obok polskich i tureckich, stanowili najliczniejszą grupę prowadzącą działalność przy ulicy Marywilskiej. W wyniku pożaru stracili osobisty dobytek oraz miejsca pracy. Przedstawiciele Stowarzyszenia Przedsiębiorców Wietnamskich w Polsce oraz Ambasada Socjalistycznej Republiki Wietnamu zaangażowali się w pomoc poszkodowanym. Po południu zaplanowano spotkanie z pracownikami Mazowieckiego Urzędu Wojewódzkiego, aby omówić dalsze działania pomocowe. We wtorek, 21 maja, miasto Racibórz zostało wstrząśnięte przerażającą wiadomością. Na tyłach popularnego dyskontu w centrum miasta jeden z przechodniów natknął się na nagie, martwe ciało kobiety. Jej twarz była pokrwawiona i przykryta kurtką. Odkrycie to szybko obiegło miasto, budząc powszechny niepokój i zainteresowanie mieszkańców. Ciało zostało znalezione około godziny 20 w pobliżu pustostanu, gdzie często przebywają lokalni bezdomni. Wszystko wskazuje na to, że dramatyczne wydarzenia miały miejsce kilka godzin wcześniej. Prokurator rejonowa w Raciborzu, Agata Dołhasz, poinformowała, że zarzuty zabójstwa 46-letniej kobiety usłyszeli 45-letni mężczyzna oraz 40-letnia kobieta. Jak wynika z nieoficjalnych informacji, mężczyzna został również oskarżony o dokonanie innej czynności seksualnej. Wstępne ustalenia śledczych wskazują, że sprawcy i ofiara spotkali się przypadkowo i wspólnie spożywali alkohol.
Dokładne motywy zbrodni pozostają nieznane, a prokuratura nie ujawnia szczegółów dotyczących motywacji sprawców, którzy byli pod wpływem alkoholu. Śledczy podkreślają, że osoby zatrzymane przyznały się do winy i złożyły obszerne wyjaśnienia. Prokuratura wystąpiła do sądu z wnioskiem o tymczasowe aresztowanie podejrzanych, którym grozi kara dożywotniego pozbawienia wolności. Tożsamość zamordowanej kobiety nadal pozostaje nieznana. Wiadomo jedynie, że nie była mieszkanką Raciborza ani województwa śląskiego. Ustalono, że przebywała w Raciborzu od 3 miesięcy, lecz skąd pochodziła i jakie były okoliczności jej przybycia do miasta, nadal jest przedmiotem dochodzenia. Śledczy intensywnie pracują nad rozwiązaniem sprawy, zbierając dowody i przesłuchując świadków. Prokuratura podkreśla, że zatrzymani złożyli obszerne wyjaśnienia, co może przyspieszyć proces ustalania szczegółów zdarzenia. Wnioski o tymczasowe aresztowanie mają na celu zabezpieczenie sprawy i uniemożliwienie podejrzanym wpływania na dalszy przebieg śledztwa. Mieszkańcy Raciborza są wstrząśnięci brutalnością zbrodni. Makabryczne odkrycie i szybkie rozprzestrzenienie się informacji wywołały w mieście niepokój. Władze apelują o spokój i zaufanie do organów ścigania, które dołożą wszelkich starań, aby wyjaśnić okoliczności tej tragedii i zapewnić bezpieczeństwo mieszkańcom. Sąd zdecydował o tymczasowym aresztowaniu na 3 miesiące 40-letniej matki, podejrzanej o zabójstwo swojej 4-letniej córki w Zagórzanach pod Gorlicami. Informację przekazała rzecznik Prokuratury Okręgowej w Nowym Sączu, prokurator Justyna Rataj-Mykietyn. Kobiecie grozi dożywotnie więzienie. W poniedziałek członek rodziny zauważył przez okno domu w Zagórzanach 2 ranne osoby. Na miejsce natychmiast przybyły policja, służby ratunkowe i straż pożarna, które musiały siłowo wejść do domu. W środku znaleziono wymagającą pomocy medycznej 40-latkę i jej 4-letnią córkę. Matka została przewieziona karetką do szpitala w Gorlicach, natomiast dla dziecka przyleciał helikopter lotniczego pogotowia ratunkowego. Niestety, pomimo starań ratowników, nie udało się uratować dziewczynki. 40-latka usłyszała zarzut zabójstwa swojej córki. W czwartek sąd zastosował wobec niej areszt tymczasowy na 3 miesiące. Rzecznik prokuratury Justyna Rataj-Mykietyn poinformowała, że kobieta została przesłuchana przez prokuratora, przyznała się do zarzutu i złożyła obszerne wyjaśnienia. Zostanie przewieziona do aresztu śledczego, gdzie zostanie podjęta decyzja o sposobie wykonywania aresztu. Prokurator zapowiedziała powołanie biegłych psychiatrów, którzy ocenią stan psychiczny podejrzanej oraz jej poczytalność w chwili popełnienia przestępstwa.
Biegli mają również ustalić, czy kobieta była w stanie pokierować swoim postępowaniem. W środę przeprowadzono sekcję zwłok dziecka w Zakładzie Medycyny Sądowej w Krakowie. Badanie wykazało, że śmierć dziewczynki nastąpiła w wyniku utopienia. Za zabójstwo swojej córki kobiecie grozi dożywotnie więzienie. Śledztwo w tej sprawie jest w toku, a prokuratura podejmuje wszelkie niezbędne działania, aby dokładnie wyjaśnić okoliczności tragedii. Codziennie w Polsce i na świecie popełniane są tysiące przestępstw. Jeśli chcesz być na bieżąco z wiadomościami kryminalnymi, zachęcamy do polubienia filmu oraz do subskrypcji kanału.